Witam serdecznie na kanale World of MMA. W najbliższą sobotę środowisko polskiego MMA będzie zwrócone ku Ostródzie i odbywającej się tam gali fen 35. Karta walk składa się łącznie z 10 pojedynków, z czego 8 to starcia zawodowego MMA, jedno semi-pro i jedno w formule K1. W walce wieczoru wystąpi Adrian Zieliński, który podejmie Aleksandra Gorszenika, a bohaterami co-main eventu będą Adam Kowalski oraz Marcin Filipczak. W dzisiejszym materiale wytypujemy sobie wszystkie pojedynki odbywające się w sobotę gali fen 35. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Dzisiejsze typowanie odbędzie się w troszeczkę innej formie niż zwykle, bo w ekspresowym tempie, bez zbędnej, zawiłej analizy. Kartę walk sobotniej gali otworzy pojedynek semi-pro w kategorii lekkiej pomiędzy Damianem Rzepeckim a Erykiem Śmiatkiem. Dla obu zawodników jest to wielka szansa, aby pokazać się na dużej gali w telewizji, więc zobaczymy, czy nie zje ich trema. Nieco bardziej doświadczony na polu amatorskim jest Rzepecki, który w swoim rekordzie ma już występ na 33. gali Fenu. Dodatkowo zmienia kategorię z półśredniej na lekką, więc jego siła w niższej kategorii powinna robić jeszcze większe wrażenie. Z tego powodu stawiam właśnie na niego i myślę, że będzie spokojnie kontrolował pojedynek przez pełne 3 rundy. Mój typ Damian Rzepecki przez decyzję sędziowską. Bohaterami drugiego pojedynku będą Mariusz Joniak oraz Krzysztof Gajek, którzy zmierzą się w limicie kategorii koguciej. Dla Gajka będzie to zawodowy debiut, natomiast dla Joniaka będzie to już 12. wejście do zawodowej klatki, więc doświadczenie nieporównywalne. Krzysztof nie wyróżniał się nadzwyczajnie na polu amatorskim, ponieważ mieszał wygrane z przegranymi i nigdy jeszcze nie miał okazji zawalczyć na żadnej gali. Z tego względu werdykt nie może być inny niż zwycięstwo Joniaka w pierwszej odsłonie pojedynku. Mój typ Mariusz Joniak przez poddanie w pierwszej rundzie. W trzeciej walce w kategorii półciężkiej zobaczymy Kacpra Miklasza oraz Bartosza Szewczyka. The Polish Machine, bo tak sam siebie nazywa Miklasz, wirtuozem parteru nie jest, co doskonale zobaczyliśmy w jego walce z Michałem Piwowarskim. Szewczyk też nie jest wybitnym grapplerem, ale w jego walce na Fenie z Ahmedem Salamowem radził sobie wyśmienicie w tej płaszczyźnie. Dodatkowo podopieczny trenera Mirka Oknińskiego wydaje się być zawodnikiem o nieco wyższym poziomie fighterskiego IQ, który dobrze czyta walkę. W stójce obaj od początku będą chcieli urwać sobie głowy, ale myślę, że Szewczyk mądrze podejdzie do tego pojedynku i szybciutko sprowadzi Miklasza do parteru.
Tam zajmie dogodną pozycję, z której zasypie go ciosami z góry, po których sędzia przerwie walkę i ogłosi Szewczyka wygranym. Mój typ Bartosz Szewczyk przez nokaut w pierwszej rundzie. W kolejnym pojedynku powędrujemy z kilogramami aż do kategorii ciężkiej, w której zmierzą się Paweł Biernat oraz Damian Bujkowski. Obaj mają za sobą już występ na gali Federacji FEN i obaj wygrali swój pojedynek przed czasem. Paweł Biernat wydaje się być nieco bardziej wszechstronny i poukładany technicznie, dlatego skłaniam się bardziej ku jego zwycięstwu. Ciężkie chłopy, więc może być różnie, ale myślę, że skończenie przed czasem jest raczej pewne. Być może walka nie zakończy się w pierwszej rundzie, w której zawodnicy będą się badać, tylko w drugiej przez nokaut na korzyść bieszczadzkiego Rosomaka. Mój typ Paweł Biernat przez nokaut w drugiej rundzie. Piąty pojedynek odbędzie się w formule K1 pomiędzy Arturem Bizewskim a Łukaszem Szmajdą. Pomimo że nie jest to MMA, i tak wytypujemy sobie ten pojedynek, ponieważ K1 to sport, który też bardzo często śledzę. Zdecydowanie bardziej doświadczony jest Bizewski, który mierzył się z klasowymi rywalami, natomiast od 3 lat nie widzieliśmy go w klatce czy ringu. To znaczy, że jego forma jest jedną wielką niewiadomą i dodatkowo jego rywal Łukasz jest w ciągłym gazie i dosyć często walczy. Mimo wszystko doświadczenie i technika będzie po jego stronie i to powinno doprowadzić go do zwycięstwa na kartach sędziowskich. Mój typ Artur Bizewski przez decyzję sędziowską. Bohaterami kolejnego pojedynku w kategorii półśredniej będą Kamil Kraska oraz Jose Barrios Vargas. Dla mnie wyraźnym faworytem tego starcia jest zawodnik z Ostrowa Wielkopolskiego, który aktualnie jest na świetnej passie 5 wygranych z rzędu. Ma argumenty, aby zarówno znokautować Argentyńczyka, jak i poddać go w parterze, więc ja nie widzę innej opcji jak jego wygranej przed czasem. Kamil musi być jednak ciągle czujny, bo Argentyńczyk może palnąć jakimś nokautującym ciosem, ale to raczej jedyne zagrożenie z jego strony. Mój typ Kamil Kraska przez nokaut w drugiej rundzie. Kolejny pojedynek odbędzie się w limicie kategorii średniej pomiędzy Krystianem Bielskim a Juanem Caballero. Zawodnik z Mławy powróci po przegranej z Kamilem Oniszczukiem, natomiast wielokrotnie w swojej karierze pokazywał już, że prezentuje solidny poziom. Na zawodowstwie stoczył ponad 2 razy więcej pojedynków niż jego rywal z Argentyny, którego przeciwnicy pozostawiali sporo do życzenia. Na papierze wygląda to na szybką robotę dla naszego rodaka, natomiast jestem daleki od skreślania Caballero, bo tacy anonimowi zawodnicy mogą zaskakiwać. Ja jednak niespodzianki nie przewiduję i stawiam na zawodnika Arrachionu Olsztyn, który powinien skończyć walkę przed czasem. Mój typ Krystian Bielski przez nokaut w drugiej rundzie.
W ósmym starciu sobotniego wieczoru wystąpią Kamil Łebkowski oraz Patryk Duński, którzy zawalczą w limicie kategorii lekkiej. Dla popularnego Bomby będzie to powrót po prawie rocznej przerwie, bo ostatni raz zameldował się w klatce na gali FEN 29, kiedy przegrał z Kacprem Formelą. Dla jego rywala Patryka również będzie to powrót po dłuższej absencji, ponieważ ostatni raz walczył w 2019 roku, kiedy wygrał z Maciejem Kalicińskim. To wszystko sprawia, że ten pojedynek to jedna wielka niewiadoma i loteria, jeżeli chodzi o wytypowanie zwycięzcy. Mimo wszystko bardziej rozsądne będzie postawienie Łebkowskiego, który jest bardziej doświadczony i wydaje się, że ma nieco większe umiejętności niż Duński. Przede wszystkim Bomba jest lepszy niż jego ostatnie wyniki. Jestem daleki od skreślania zawodnika z Iławy, natomiast tym razem Bomba na pełnym dystansie. Mój typ Kamil Łebkowski przez decyzję sędziowską. Czas na co-main event, czyli pojedynek w kategorii półciężkiej pomiędzy Adamem Kowalskim i Marcinem Filipczakiem. To starcie to nieoficjalny eliminator do walki o mistrzowski tytuł, który aktualnie jest w posiadaniu Marcina Wójcika. Stawka przeogromna, więc nie spodziewam się tutaj nieprzemyślanych akcji z żadnej ze stron. Nie znaczy to, że zobaczymy nudny pojedynek, ponieważ emocji nigdy nie brakuje, jak spotyka się młody gniewny ze starym wyjadaczem. Marcin Filipczak jest niesiony falą 5 wygranych z rzędu, kończąc wszystkie te starcia w pierwszych rundach, nokautując lub poddając swoich przeciwników. Kowalski natomiast jest po porażce z Marcinem Wójcikiem, więc to na nim ciąży presja związana z koniecznością powrotu na zwycięską ścieżkę. Ja tutaj postawię na młodość i zawziętość w dążeniu do celu zawodnika z Pabianic. Moim zdaniem Filipczak ma argumenty, aby zafundować swojemu rywalowi nokaut i tym samym wywalczyć sobie miano pierwszego pretendenta do walki o mistrzowski tytuł. Mój typ Marcin Filipczak przez nokaut w drugiej rundzie. W walce wieczoru zobaczymy pojedynek w kategorii lekkiej pomiędzy Adrianem Zielińskim a Aleksandrem Gorszenikiem. Wiele osób na samym wstępie skreśla zawodnika z Ukrainy, natomiast nasz sąsiad ze wschodu to naprawdę całkiem solidna firma. Walczył już na polskiej ziemi z Piotrem Niedzielskim na gali Babylon MMA 7, przegrywając wówczas przez decyzję. Pokazał się jednak z bardzo dobrej strony i kilkukrotnie był bliski zaskoczenia naszego rodaka. Przyzwoicie prezentuje się w stójce, natomiast w parterze też czuje się komfortowo, o czym świadczą jego zwycięstwa przez poddania. Rzecz w tym, że Adrian Zieliński to doświadczony wyjadacz, który mierzył się już z lepszymi rywalami niż Ukrainiec, więc powinien być faworytem w tym pojedynku. Do tego na pewno jest mocno zdeterminowany, aby zmazać plamę po jego ostatniej porażce z Danielem Rutkowskim. Spodziewam się oporu ze strony Gorszenika, natomiast to, że Zieliński wypunktuje go na pełnym dystansie, to bardzo prawdopodobny scenariusz. Mój typ Adrian Zieliński przez decyzję sędziowską.
Wytypowaliśmy sobie wszystkie pojedynki odbywające się w Ostródzie sobotniej gali fen 35. Dajcie znać w komentarzu, jak wytypujecie poszczególne zestawienia z tej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.